Witam serdecznie, Konrad Błaszak, a ze mną ten oto przystojniak, bo tak możemy chyba powiedzieć, Oppo A siedemnaście, czyli nawet nie średniak, budżetowiec za sześć stówek. Kurczę, po co mi on, tak szczerze? Po co ja go w ogóle testuję? Czy to ma sens? Czy w ogóle takie telefony jeszcze mają sens? Czy warto dołożyć? W każdym wypadku i takie tanie budżetowce nawet nie mają większego, większej racji bytu. Zastanówmy się nad tym. No dzień dobry. Taki oto luj pojawił się tutaj. Gdy dostałem test, dostałem propozycję testów tego Oppo A siedemnaście, powiem uczciwie, zastanowiłem się, dlaczego? Czemu wy mi to robicie? <laughs> Hehe, ale żarciki. Ale tak poważnie, zastanowiłem się dlaczego, ponieważ e, wielu producentów nie chce e, i nie udostępnia niższych smartfonów, niższych, z niższych półek smartfonów do testów, bo przeważnie one są takie sobie i jak są takie sobie, no to ja recenzję zrobię też taką sobie, więc po takiej recenzji takiej sobie, idąc tym tokiem rozumowania, dużo osób może go nie kupić, bo stwierdzi, on jest taki sobie. Ale Oppo jakby zrobiło inaczej. Przed chwilą go przecierałem, ale po prostu widzicie, jakie to brudzi się jak cholera. No, ale Oppo stwierdziło, że mi go wyśle. Ja mówię, dobra, no, dawno nie miałem sprzętu, który kosztuje, przypominam, sześć stówek. I to mocno definiuje, czy to jest sprzęt fajny, czy nie. Więc mówię, sprawdzę, no, co mi szkodzi. Nie będzie taka standardowa recka, wszystko omawiać nie wiadomo jak, bo tutaj też nie ma aż tyle do omawiania, wydaje mi się. Co jest na plus? Na plus jest moim zdaniem wygląd i wykonanie. Smartfon jest naprawdę, nie trzeszczy, nie skrzypi. Smartfon sprawia całkiem dobre wrażenie. Oczywiście czuć, czuć, że to jest smartfon za kilka stówek, czuć, że to nie jest sprzęt z wyższej czy nawet średniej półki. Czuć, że to jest kilka stówek max, ale zamiast takiego plastiku, który często się ugina w tych tanich telefonach, tam trzeszczy, jest takie skóropodobne tworzywko, które wygląda bardzo ładnie. To jest granatowy, jeszcze jest jasno-niebieski, ten jasno-niebieski wygląda fajniej, no ale dostałem ten, nie narzekam. Plastikowa rameczka, oczywiście, no tutaj też nie ma co oczekiwać, <laughs> oczekiwać cudów. Sprawia całkiem dobre wrażenie, jeśli to wykonanie, jeśli patrzymy oczywiście przez pryzmat ceny. Jest tanio, ale całkiem solidnie. Podobnie jest, jeśli chodzi o ekran. To jest oczywiście I P S-ik w tej cenie sześć przecinek pięćdziesiąt sześć cala, H D plus, dwadzieścia na dziewięć ratio, ale to jest całkiem przyzwoity I P S-ik, więc to też bym zaliczył go jako, e, plus. Kolory są ok, ta jasność też jest wystarczająca, kąty widzenia jakby do, w telefonie za sześć stówek ja nie oczekuję cudów i ten cudów mi nie daje, ale wygląda, wygląda to wszystko naprawdę, e, przyzwoicie, więc tutaj się nie przyczepię. Co dalej z plusów? Plusem jest na pewno to, że ma I P X cztery, czyli to jest takie na zachlapania, ale jest certyfikat, więc super.
Ma dwa lata wsparcia, też znalazłem informację, że dwa lata będzie wspierany. Łatki pewnie, nie wiem czy system, ale chociaż łatki, więc to też jest jakiś plus w telefonie tak, yy, tak tanim, no nie da się ukryć. Jest taka dziura tutaj. Ta dziura dla wielu też będzie plusem, czyli możecie mieć słuchawki na jacku i plusem na pewno też jest, albo w miarę jest bateria, która ma pięć tysięcy i cały dzień dla niej jest bezproblemowy, a jak nie będziecie go gotować, to i trochę więcej też da radę. No okej, trochę tych plusów jest. Czy to wszystko? Hmm, przejdźmy do takich plusów, minusów. Aparaty. Aparaty są dwa. Widzicie? To jest lampka, to trzecie. Drugi aparat to jest dwa megapiksele i ten aparat jest, jak się możecie domyślać, mocno średni, żeby nie powiedzieć brzydziej, bo on jest w sumie tylko do głębi, więc się nim nie robi zdjęć. Ha! Czyli takie oczko trochę bez sensu. Wrzucę Wam zdjęcia oczywiście. Ale ten główny to ma pięćdziesiąt megapikseli, jeden osiem, detekcję fazy i to wygląda całkiem, całkiem nie najgorzej. No, jakby zdjęcia są, nie są tam szałowe, ale w telefonie za sześć stów są ok warunki. Ja wyjdę sobie, cyknę zdjęcie, ja sobie zrobię o zdjęcie, ono wygląda jak najbardziej poprawnie. Nie jest jakieś e, przekłamane te kolory, nie są jakieś turboszumy. Oczywiście wiecie, że tutaj już się pieseł się rozmazał na przykład, samochód też już jest trochę rozmazany, bo już był taki półmrok, ale ogólnie zdjęcia nie wyglądają źle, jeśli chodzi o tą półkę cenową, co jest bardzo ważne, bo oczywiście no, z droższymi nie ma co się równać. Z przodu mamy pięć megapikseli, więc też bez szału. No dobra, trzeba przejść do tych trochę mniej przyjemnych rzeczy. Mnie zirytowało już na samym starcie to. Czy wy widzicie, co to jest? Czy wy widzicie, co to jest? To jest mikro U S B. Puh, kto tego używa jeszcze? Naprawdę, ja wiem, ja wiem, że to jest tańsze rozwiązanie, ale walczymy, żeby Apple daje U S B typu C w najnowszym, a Oppo daje mikro. Standard już tak przestarzały, że o Jezu. To jest spory minus, mnie by strasznie irytował. No ale co kto tam lubi, jak ktoś ma tylko ten telefon, nie ma więcej sprzętów na U S B typu C i nie ma wszędzie kabli od U S B typu C, to się pewnie może przyzwyczaić. Nie ma N F C, więc płatności tutaj no nie zrobicie sobie. Jest to jakiś minus, szczególnie jak to ma być sprzęt yy, dla kogoś, kto może, nie wiem, starszej osoby, dziecka, ale kto, dla kogoś, kto używa tych płatności, to to N F C by się przydało. Rozumiem, jest oszczędność, no ale trochę to, trochę to boli. No i tak, wydajność. Ogólnie, tak zupełnie poważnie, nie jest moim zdaniem źle. Te rzeczy się otwierają całkiem, Sprawnie. O, jakieś tam widzicie, jakie głupoty oglądam. No chwilę, chwilę. A, bo jestem offline teraz. Dobra. E, bo wyłączam sobie e, sieci do tego, żeby mi tam nikt nie pisał. Smartfon nie działa źle, ale nie jestem w stanie powiedzieć, żeby to był najlepszy wybór w tej cenie. Spojrzałem sobie, mm, spojrzałem sobie na, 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 na jakieś sklepy i zobaczyłem, że od tych sześciu stówek, sześciu i pół stówki, bo te pięć dyszek powiedzmy można by było dołożyć, są lepsze sprzęty. Są sprzęty, które mają e, nie jak tutaj G trzydzieści pięć, ale mają G dziewięćdziesiąt dziewięć się znalazły, G osiemdziesiąt pięć, to są jednak trochę mocniejsze e, procesory. Tutaj znalazłem nawet sprzęty, które mają osiem giga ramu, chociaż bardzo pojedyncze, więc powiedzmy, że ta czwórka ramu, jak jest tutaj, jest standardem, ale dużo sprzętów ma sześćdziesiąt, ma sto dwadzieścia osiem pamięci wbudowanej, a ten ma tylko sześćdziesiąt cztery E M C, E M C pięć jeden, więc to nie jest nic szałowego. Jeśli chodzi o moc, no to zdecydowanie znajdziecie na rynku coś mocniejszego od tego sprzętu. Dodać jednak muszę, że ten system jest całkiem przyjemny, jest trochę tego bloatware'u, tych główienek, takich gier jakichś, których ja nie instalowałem, tylko są same. No, można to pousuwać w większości. Zaraz wywalę. A usuń! Dziadostwo. No i cyk, sprawa rozwiązana. No i dobrze. A, i coś się włączyło. Jest trochę tego, ale można pousuwać w większości, więc to jest super. System jest przyjemny całkiem, powiedzmy. No, on nie jest jakiś szałowy, ten system. On nie działa fenomenalnie przez to, że to nie jest sprzęt z nie wiadomo jakiej półki, ale ten sprzęt, ten system działa całkiem przyzwoicie, bym powiedział. I jakby... O kurczę, tu można jeszcze cztery giga dołożyć. Jezu, jaki szał. Nie, ale tak poważnie. Ten system działa całkiem ok. Eee, telefon oczywiście nie działał najszybciej. Czasem musiałem chwilę zaczekać, żeby się aplikacja jakaś załadowała czy włączyła. Eee, szczególnie jak nie była zapisana w tej czterogigowej potężnej pamięci. Ale ten telefon nie był też czymś, co bym chciał rzucić po kilku chwilach korzystania, bo były takie telefony, żebym najchętniej wziął i go pierdzielnął zaraz o, o ścianę. Ten taki nie był. Musiałem pójść na pewne kompromisy względem mojego telefonu czy innych testówek, ale nie było aż takiej tragedii, jak myślałem, że może być, więc no, do przemyślenia dla Was, co tam chcecie. Podsumowując, bo ten test się robi potężnie długi o jakimś telefoniku za sześć stówek. Myślałem, że to zrobię szybciej, ale no ja wiecie, że lubię pogadać.
Nie jest to zły telefon. Nie jest to jakby telefon zły, jest to telefon, który ma ogrom braków i który moim zdaniem chyba nie jest najatrakcyjniejszy na tej półce cenowej. Wydaje mi się, że są cie telefony ciekawsze, mocniejsze, które mm, zapewnią trochę więcej, ale z drugiej strony nie testowałem już bardzo dawno tych telefonów za pięć, sześć, siedem stówek, mm, więc ciężko mi powiedzieć tak obiektywnie, czy to jest najlepszy, najgorszy, czy może taki po prostu przeciętny telefon na tej półce cenowej. Muszę chyba dorwać się do tych telefonów tańszych i też je posprawdzać. Najważniejsze jest to, że ten telefon nie wkurzał mnie, jak z niego testowałem jakoś specjalnie, a w tej półce cenowej dla mnie to jest kluczowe wyznaczenie. Jak mnie nie wkurzał, to jest ok. Więc jak ktoś chce kupić coś bardzo taniego dla osoby mało wymagającej, wydaje mi się, że ten telefon może być całkiem przyzwoitym wyborem. A wy dajcie znać, co myślicie. Pozdro!